Cześć, strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku, gdzie expić od ósmego do setnego levela Paladin Sorcerer F A C. Standardowo kategorie będą oznaczone kolorami, na zielono hajs, na niebiesko expienie solo, na czerwono expienie w party, no i na pomarańczowo X P hajs. Zaczniemy sobie od palka, przedział od ósmego do dwudziestego poziomu, tutaj oczywiście wszelkiego rodzaju trolle, ze względu na to, że lecą z nich spiry. No a na początku mamy trochę cienko z amunicją. Frost można wbijać na foldzie, zwykłe na Theisie, no a Swamp na Venor, z nich oczywiście lecą Medicine Pouche, dlatego na tych trollach no idzie zrobić najwięcej. Poza tym można, możemy się bawić z orkami i rotwormami na Thaisie. dwudziesty trzydziesty piąty poziom. Pod Exp no to oczywiście cyklopy na Thaisie, pod X P H S Nieumarli, elfy na Elf Fortress, dwarfy na Kazordoon, tutaj można używać kuszy ze względu na to, że lecą bolty, no i amazonki na Amazon Camp, tam oczywiście Spearów będziemy mieli pod dostatkiem, to też może trochę nam e, wydłużyć hunta. trzydziesty piąty sześćdziesiąty poziom, orki na Orc Fortress, Korimy na Karinie, no i nieumarli na Theisie, mówię tu oczywiście już o tych mocniejszych. No i Dark Cathedral. Em, oczywiście zobaczycie, jak wam będzie szło, im będziecie silniejsi, będziecie mieli wyższy poziom, możecie schodzić niżej, będzie trochę ciężej. E, tutaj można zwrócić uwagę na to, że z niektórych potworków lecą Throwing Stary, to jest bardzo fajna amunicja. No powiem tak, jak będziecie bić z Royalek, no to oczywiście Royalki ma trochę więcej ataku. Em, no ale jeśli nie będziecie chcieli wracać, a już wam zabraknie, no właśnie Royal Spearów, no to możecie z nich pokorzystać albo je sprzedać, bo powiem tak, to jest najlepsza amunicja po prostu na palków z ósmym poziomem. E, tak się można zrobić sobie trochę speed expa, no ale nie każdego stać na nią, bo to jednak drogie rzeczy. Dobra, tak mówię, bo <laughs> na palku sobie expiłem, właśnie miałem niski poziom, że chciałem się szybko wyexpić z Throwing Starów. E, dobra, sześćdziesiąty osiemdziesiąty poziom, no to można jeszcze z korymami się bawić, ale mocne orki na Fortress pod exp, e, tutaj można właśnie wbijać w podziemiach Warlordy, no Warlordy są właśnie przeznaczone głównie dla palków, no i dragony, polecam Kadrin, można gdzie indziej, ale myślę, że na Kadrinie będzie najlepiej. E, no i oczywiście pod hajs Hellgate, to też no, zależy, e, po ile będą chodzić u was Bone Lord Aye. Mm, no bo różnie to bywa, od serwera zależy, od czasu zależy, wiem, że jak na Candy ceny górowały, to nawet po jeden C C chodziły, a więc jeśli cena jest wysoka, oczywiście można tam wpaść. Poza tym przy farcie może <laughs> traficie na jakiegoś e, bossa, no i wtedy idzie naprawdę już e, sporo zarobić. osiemdziesiąty setny poziom, pod X nadal Dragony na Karinie, tutaj oczywiście Robson, Isle. E, Palkiem tu będzie chyba najwygodniej właśnie na tym przedziale poziomowym. Można pójść z kimś, można pójść solo, jak tam już wolicie. X P H S no to nadal mocno oki oczywiście na Fortress, G S na Pochu, no i Drill Wormy na Kazordoon. Z nimi może być trochę ciężko, ale no powinniście sobie jakoś poradzić.
No i przechodzimy do Sorka. Przedział ósmy, trzynasty poziom, <laughs> jak widać wybór nie za wielki, trolle na Theisie albo roty, no właśnie. trzynasty, dziewiętnasty poziom, exp, no to już można właśnie cyklopy bić. X P hajs, no to nie umarli i rotwormy. No i można sobie dorabiać oczywiście na Swamp Trollach, na Venor ze względu na Medicine Ponczy właśnie. dziewiętnasty, dwudziesty szósty poziom, pod exp, no to nadal cyklopy na Theisie. Mm, to już, no właśnie dziewiętnasty poziom to już szczególnie, bo mamy różdżkę ze śmierci. Eee, X P hajs, dwarfy na Kazordoon, no i orki na Theisie. dwudziesty szósty, trzydziesty trzeci poziom X P hajs, można się już zabierać za Korymy, no i za lepszych nieumarłych na Theisie. E, co prawda, no cyklopy mają taką minimalną odporność na energię, ale jakoś to można przeżyć i nadal oczywiście bić pod expa, albo no nie wiem, bić z różdżki na dwudziesty drugi, chociaż wydaje mi się, że z Font of Cosmic Energy będzie lepiej. E, dobra, trzydziesty trzeci, sześćdziesiąty piąty poziom, orki na Orc Fortress pod X P hajs, dwarfy Guardy na Kazordoon, Korymy na Karlinie i nieumarli nadal już ci lepsi, tutaj będzie szczególnie ładnie wpadały nam hity od ognia. No i pod hajs Depringi Stołty na Kazordoon. Mm, do tego można oczywiście już się zabierać za Dark Cathedral. Zobaczycie jak tam pięterka, bo jednak trzydziesty trzeci, sześćdziesiąty piąty poziom to duży przedział, a więc na początku coś tam słabszego, później coś mocniejszego, wiadomo. A później już można, można w ogóle szaleć i wybijać superowo, masowo, wiadomo. Mm, sześćdziesiąty piąty i setny poziom, ee, znaczy do setnego. X P hajs, no to oczywiście G S na pochu. E, no, mocne orki, tutaj może tak akurat ten Warlord trochę źle pokazany, można, ale no myślę, że jednak lepiej tak na powierzchni z berserkerami się jakoś bawić. E, pod Expo oczywiście Dragony na Karlinie, mm, mm, no i Robson Isle, też można właściwie z kimś pójść. No i dobra, to by było na tyle, dziękuję za uwagę. To już właśnie z Facem skończyliśmy, jeśli ktoś nie zobaczy, to oczywiście może się cofnąć, poprzedni odcinek to był właśnie dla Druida i Knighta. Teraz następny właśnie będzie przedział dla Knighta Pad sto, dwusetny level. Em, jeśli chcecie, żeby się poradniczek pojawił szybciej, to nie zapomnijcie też tutaj zostawić łapek, bo to jednak taki znak, czy ja mam bardziej dodawać te poradniki, czy bardziej zwykłe odcinki, chociaż oczywiście i to, i to będzie się pojawiało, tylko no po prostu co częściej będzie dodawane. No i nie zapomnijcie skomentować, tak jak wspominałem już w poprzednich poradnikach, jeśli chcecie jakoś uzupełnić mój poradnik, stwierdzicie, że coś pominąłem albo cokolwiek, możecie też to oczywiście uwzględnić w komentarzach. Mm. No i cóż jeszcze miałem dodać? Standardowo pytanka też pod filmem albo coś bardziej prywatnego na skrzyneczkę odbiorczą. Tyle, trzymajcie się, cześć.